Teodozja Ostrowska ponad dwadzieścia lat temu wygrała przetarg na dzierżawę domu oraz przyległej działki w Szwecji. Zakup nieruchomości nie został jednak sfinalizowany. Problemem są sąsiedzi państwa Ostrowskich. Nie chcieli z nami rozmawiać, ale jak powiedzieli Ostrowskim, nie oddadzą spornej ziemi. Konflikt trwa do dziś.
Nic się nie zmieniło dla nas bezpośrednio przez te wszystkie lata, bo jak nie mamy dojścia z tej jednej strony najważniejszej w sumie, ponieważ tam są drzwi wyjściowe, okienko, okienko zsypowe do piwnicy, jak nie mogliśmy z tego korzystać, tak nie możemy do dnia dzisiejszego.
Wszelkie próby polubownego załatwienia sprawy spełzły na niczym. Wyrokiem Sądu Rejonowego w Wałczu działka należy do Wałeckiego Urzędu Gminy. Dlatego też wójt chce jak najszybciej zakończyć tą sprawę, ale ma świadomość, że nie będzie to łatwe zadanie.
Jest to trudne, bo i jedna liczy na to, że nie pokrzywdzę ich, tak samo jak i druga strona nie liczy na to, że ich nie pokrzywdzę. Dlatego chcę w tej chwili taki w miarę salomonowy jakiś tam taki wyrok wydać, żeby zaoszczędzić nerwów jednym i drugim.
Wójt gminy Wałcz chce wystosować pismo do sąsiadów państwa Ostrowskich o wydanie tej spornej działki. Jeśli jednak ponownie się nie zgodzą, to sprawę może przyjąć komornik. Niewykluczone, że tak się stanie. Odzyska działkę dla Ostrowskich, ale sąsiedzi będą musieli dodatkowo za to zapłacić.